Co tam u was na wsi w Warszawie? Pracę w Warszawie. Labubu Content Creator. Na Matcha Degustator. Na Nepodziecko rajdowiec w terenie zabudowanym. Na Infusza Renting mam. Na ale pracę we Wrocławiu. Wrocławski fanboy. Okej, mówcie dalej. Zainteresowaliście mnie. Mówcie dalej, co tam dalej robicie we Wrocławiu, nie? Łowca jebnięć w M P K. To jest legendarny tytuł. Móc nazwać się łowcą jebnięć w M P K to jest jak co najmniej tytuł lorda. Moim zdaniem, osobistym. Krasnal wrocławski. Jesteś najlepszym rzemieślnikiem wrocławskim. Pomimo że twój wzrost nie przekracza metra pięćdziesiąt, tworzysz najlepszy oręż, jaki widziały kiedykolwiek oczy polskiej hołoty. Artystyczno-filozoficzny zbieracz aluminiowych odpadów z Wyspy Słodowej. To brzmi, jakbyś co najmniej był epickim filozofem, mędrcem pustelnikiem czwartego poziomu wiedzy wszechświata. Ja to szanuję, wolę pracę we Wrocławiu. Jeżeli macie jakąś pracę dostępną we Wrocławiu, dajcie znać. Takie pozycje mnie interesują jak najbardziej.